Krwi, ktoś jest przybity w ogóle do ściany. Teraz to zauważyłem. Ała, nie zbieramy tymi shurikenami w łeb. Czekajcie, przebiegnę się, poszukam czegoś. No bo nie damy rady, nie mam po prostu czym podpalić nawet amunicji. O, bingo, tutaj coś jest. I teraz tak, szybko E Q. Chociaż właściwie może lepiej byłoby najpierw przeładować tą broń. Eee, mogę wziąć tak, z poziomu ekwipunku będzie szybciej. Tak, mamy naboje. Teraz to pyk. I przy okazji weźmiemy sobie jeden taki... Eee, jedną taką butelkę do łapy, żeby mieć czym rzucić w niego. A, chyba się wnerwił. To jest trochę lipa z tymi kolumnami, bo tam jest wszystko zawalone. Będziemy musieli przebiec na drugą stronę. No, dokładnie. Tak więc biegniemy, biegniemy, biegniemy. Mam nadzieję, że się wyrobię. Tak, wyrobiłem się. A ten znowu tutaj do nas napierdziela tymi ostrzami. Weźmiemy jeszcze jedną butelkę z paliwem. No. I pyk, pięknie. Idealnie w łeb. Poczekamy, aż znowu to podniesie. O, ła! To musiało boleć. No dobra, tak on tak z nami pogrywa, to my pogramy sobie teraz z nim, tylko muszę znaleźć następne. O, butelki. Tak go załatwimy. Chyba. Taką mam nadzieję. No coś jednak mu to jakieś tam obrażenia chyba zadaje. A, jednak dostał. Cudownie.
Sukinsyn!
<laughs> Sukinsyn.
Edwardzie, tam nie było bezpiecznie i...
Skąd ona się tu wzięła znowu?
O kurwa! Co to jest?
To zamknięta sprawa. Ominęła cię zabawa.
Naprawdę cieszę się, że tu jesteś.
Tak? Ja nie. Ale teraz nie mamy zbyt wielkiego wyboru, co nie? Czas znaleźć pokój dziewięć cztery trzy. Mam dość tajemnic. Czas na odpowiedzi.
Okej, tak więc poszukajmy pokoju dziewięć cztery trzy, czy jakoś tak. Tu nie możemy przejść. Eee, chwila, chwila, chwila. Tu jest zawalone.
O, tutaj on sobie leży. Możemy coś po nim zebrać? Nie, nie ma żadnych chyba gadżetów. Trudno. O, tam są jakieś kraty. Czytnik linii papilarnych. Może ten zadziała. A, guzik.
Potrzebny odcisk palca strażnika.
Nic z tego, on nie żyje.
Więc nie będzie mu przeszkadzać, jeśli pożyczymy sobie klucze?
Jezus, Sara, robisz się gorsza ode mnie.
No w sensie, że co? Że pożyczyć od niego klucze, to, to, tak, to, to takie złe będzie? Dawaj klucze. Gdzie one są? Klucze. Noż kur... Klucze daj. Nie ma. Ja tu nie widzę żadnych kluczy. Może ma je w ręce. Nie, też nie. No klucze! Daj. Hmm. Wziąć klucze, chyba że one gdzieś tutaj wypadły. Albo znowu jakaś zagadka będzie. Tu mamy but, porozpieprzane te zbroje. Czy to jest w sumie czytnik linii papilarnych, no to po co nam klucz? Tak na logikę, jakbyśmy to wzięli. Nie wiem, głupia sprawa. No, weźmiemy sobie jeszcze jedną butelkę do ekwipunku. Na ścianach mamy same obrazy. Tu są jakieś kraty porozwalane. Obrazy, obrazy, obrazy. No, nie widzę tutaj nic ciekawego. O, tutaj jest trochę amunicji. Bardzo chętnie. Nie, chyba tyle. Nie ma tu nic więcej. Dawaj te klucze, no. O Boże, chyba znowu nie wiem, co trzeba zrobić. Przecież tu jest jakiś miecz. Możemy go wziąć? Jakby strzelić w niego? Wow. Siu, siu, siu. Co ja mam z tym mieczem zrobić? Idę zaciacham tego potwora. Aha, nie przejdziemy nawet. Hmm.
No ale mamy miecz. No to, to, to już jest coś. Chyba że tą rękę możemy spróbować uciąć. O! Czekajcie, bo kamera jakoś tak dziwnie podjeżdża pod niego. Może być to. Czekajcie. Przed chwilą jakoś tak fajnie to trzymał. Hmm. No, ja tu jakiś skrypt był na to. Tak mi się wydawało. No, zupełnie inaczej myszka pod niego podjeżdżała. Aha. Widzicie, znosi to tutaj, na, na tą stronę. O. Przy samym ramieniu chyba trzeba mu rękę odwalić. O.
Tak wielu ludzi nie żyje.
Pięknie. No to chyba rozwiązałem zagadkę. I teraz ręka do czytnika i powinno grać. Ale idiotyczny patent. No, wyrzuć tą rękę. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna. I co? I tutaj mamy jakieś drzwi. No i oczywiście szafeczkę, którą sobie spenetruję. No, może będzie jakaś apteczka. Nie, niestety. Są jakieś pieradoły. I dość mroczny korytarz, którym się przejdziemy. Wow. Nie trzeba było nawet zamków przestrzelać. Fajnie. Okej. Okay. Wow, a tu jest przepaść. Myślałem, że to było zejście do jakiejś piwniczki albo coś w tym rodzaju. A, znowu bym musiał tą rękę odrąbać. E, dajcie mi sekundę, kurczę, nie będę przecinał tego materiału. To jest naprawdę chwila, moment. Bardziej, że wiem, co już należy, należy zrobić. E, no i nie ma tych tutaj skał ani nic z tych rzeczy. Powinno pójść szybko i sprawnie. No. Pięknie. Mamy rękę. A straszna sprawa, bo wyglądało to tak, że schodzimy właśnie do jakiejś piwniczki, tego ja myślałem, że tam jest naprawdę e, całkiem w porządku, jeśli chodzi o wysokość i dystans, że naprawdę nie zabijemy się. No ale jak widać, gra nas trochę oszukała. I było dużo bardziej komicznie. Teraz spróbuję zejść tam ostrożniej. Na bank trzeba tego użyć tutaj i otworzyć całość. Czekajcie, no ja tutaj nawet za bardzo nie mam czego się złapać. Wygląda tak, że trzeba tutaj spuścić najpierw jakąś linę, czy coś w tym rodzaju.
A że tu jest coś nawet na tym sznurze, jakby to przeszczelić. Ostatnio sporo strzelamy, ale... Tak, bingo. No i właśnie tam z powrotem. Można się tego złapać. O. No i teraz nie powinniśmy zginąć. No zejdziemy po prostu. A, i widzicie, tutaj jest kłódka. Gdybym wyposażył cię, Edward, w, w, w pistolet, dałby radę? Chyba nie bardzo. Nie możesz strzelać, będąc tutaj na tej linie. Tak więc musiałbym chyba wleźć z powrotem i jakoś strzelić z góry w tą kłódkę. Nie wiem, ciekawa sprawa. No. Jakby to print screenem znowu rozwiązać? Był ten klawisz taki odpowiedzialny do skoków dokładnie. Nie, właź tam z powrotem, proszę cię. Ale niewygodne jest to sterowanie. I teraz tak, broń. I, i, i no widać tam tą kłódkę delikatnie, ale on po prostu nie chce obniżyć niżej tej broni. Wow! Gdzie jestem? What the hell is going on? Okej. Hmm. Tam jest tekstura jakiegoś domu, ściany, nie wiem. A tam jest coś jeszcze innego. Wow. Czegoś się chwyciłem. Hmm. Nic nie widzę. Nie mogę nawet niczym strzelić. Nie mogę też sprawdzić swojego ekwipunku, a minimapa wariuje. Wygląda na to, że mamy bug. Aha, no i cofnęło mnie do wcześniejszego punktu kontrolnego. Cudownie. Znalazłem naprawdę niezłego buga w tej grze. Eee, dobra, no cóż, o, jestem zmuszony do tego, żeby przerwać ten materiał. Ja wrócę do was w momencie, kiedy uda mi się w jakiś tam sposób przeszczelić tamtą kłódkę. No siemka, witam was ponownie po krótkim cięciu. Okazało się, że dobrze myślałem i dobrze kombinowałem. Mianowicie trzeba przestrzelić tą kłódkę. Jestem w szoku, że Edward może robić takie rzeczy wisząc. Jest na to sposób, bo ekwipunku oczywiście nie otworzycie. Jest skrót klawiszowy, który pozwala nam wyciągnąć broń, mianowicie dwójka. Tak, należało tutaj wcisnąć dwójkę. What the fuck w ogóle? Nie wiedziałem o tym przycisku i tak dalej i, i po prostu strasznie się frustrowałem. No nie, nie można było tutaj wskoczyć. No teraz jak widać jest to możliwe. Tylko dość tak jakoś drętwo mi wychodzi. Może schowajmy tą broń.
Eee, podciągniemy się trochę, niech on się tutaj zaprze i teraz wskoczymy, no. No dlaczego się nie da? Ja nie mogę. Czy wspominałem już, że ta gra jest żałosna? O co tutaj chodzi? No, aha. Hmm. Zejdź tam, Edwardzie. Proszę, wejdź tam. Jej, cudownie. I nawet nie spadłem. Skąd ona się tutaj wzięła? No myślałem, że zostaniesz na górze. No kurczę, mogę cię rzucić. Nie, nie, nie mogę jej strącić, no. Jak na złość. No tu jest jakaś łopata, może łopatą ją tam jakoś strącimy. Idź sobie, idź, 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 idź w cholerę. Nie jesteś tu. No nie, nie wierzę, nie da się. Trudno. No ale jak już mamy łopatę, to pobiegamy trochę z łopatą. Jakieś fajne katakumby tutaj są, tak swoją drogą. Jest i źródło ognia, tak więc podejrzewam, zaraz będą zombiaki. Już coś w tym rodzaju. Aha. No, mówiłem. Co ja mówiłem sekundę temu? Ale ode mnie też dostałeś łopatą. No cholera. Ale bydlaki. No łopata nie działa. Seriously, w Postalu była to chyba najlepsza broń. Czekajcie, ała. No nie pozwalają mi nic zrobić, no. Schowam się za nią. Może mnie teraz nie dopadną. Mamy jeszcze podpaloną amunicję, tak więc cudownie. Giń się do cholery. Tyle wam mogę powiedzieć. Skurczy syny. Ała. Pluje we mnie czymś. Cudnie. Połączmy znowu benzynę z naboikami. No, mamy ich całkiem sporo. No i wydaje mi się, że tak się teraz będziemy bronić. Nie będziemy w nich po prostu strzelać, ee, znaczy strzelać. Nie będziemy w nich rzucać e, podpalonymi przedmiotami, a będziemy właśnie w nich e, strzelali. No, jest to dużo prostszy sposób na ich pokonanie, o którym dowiedziałem się faktycznie dość późno. Bo z tego, co zdążyłem już się zorientować, to jesteśmy naprawdę całkiem daleko w tej grze. No, trzeba to znowu jakoś wyważyć, z tego co widzę. No, i pakujemy. Da radę. No trochę siły, no Edward. Nie wierzę.
Chyba że łatwiej będzie to wysadzić. Hmm. To było w sumie nawet dość ciekawe. Więc weźmy trochę benzyny. No, rozlewajmy jej. Tym razem się nie chcę podpalić, tak więc cofniemy. Weźmiemy zapalniczkę. No i zapalniczką chciałbym podpalić tą strugę tutaj. No, powinno walnąć. I to całkiem solidnie. Z tego co widzę, to nie jest tak. No tamta butla z gazem powinna to wszystko rozsadzić. Jeszcze przebiegniemy się tutaj we wcześniejsze lokacje. Może będzie tutaj coś ukrytego. A mamy raptem tylko sikierę. Jeszcze przyrżnę w tamte drzwi z sikiery. Może się uda dostać do środka. Jeśli nie, no to strzelę po prostu z broni palnej w tą butlę z gazem. No nic, kompletnie to są jedyne drzwi, którymi możemy gdziekolwiek się udać. Przynajmniej tak mi się wydaje. No coś strasznego. Dobra, tak więc trzeba jakoś dobrze rozgryźć patent yy, z butlą, którą tutaj mamy. No jeśli tak w nią strzelę, no to prawdopodobnie rozsadzimy się na Allaha, no ale cóż. Nic. Ała. No tak.
Ostrożnie!
Ale drzwi otworzyłem. <laughs> Nie no, taki joke, wiecie, rozumiecie. W każdym razie, kurczę, no faktycznie trzeba zostawić sobie jakoś na widoku tą butlę. E, bo, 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 bo... Rozsadziła te drzwi, o dziwo, no. Jest całkiem dobra skubana. Ja spróbuję się później inaczej trochę ustawić z tą bronią naszą palną. No, jeszcze nie dostał. A, skurwysyny. A, jest całkiem blisko. A ja bym musiał, cholera, znowu sobie skołować amunicję zapalającą. Nic mu nie zrobimy. Tak więc pyk i pyk. Dlaczego to tyle trwa? Co jest? Nie chciałem, żeby mi się odwrócił. No, what the hell? Dlaczego on mi się odwraca? A oni ile tych strzałów jeszcze na klatę mogą przyjąć? Po mnie. Chyba. Tak, dokładnie. Cudownie, cudnie.
A, po pierwsze przeładujmy. Po drugie weźmy tą benzynę. O, znowu ona. Dobra. Dwójeczka. No, nauczyłem się w końcu tego skrótu klawiszowego, na którym wcześniej nie wiedziałem. No, wychodźcie. I teraz idziemy tutaj do ognia.
Trzymaj się z dala ode mnie! Nie mogą zostawić nas w spokoju?
No okej, jeden z głowy. Drugi. A, drugi sobie stoi. Się za bardzo tutaj nie przejmuje niczym.
Proszę! Trzymaj je z dala ode mnie!
No ile jeszcze przyjmie tego na klatę? Ała. Jakim cudem nie dostaję obrażeń? Kurczę. Zaruchliwe to jest. No, w końcu padł. Ja nie mogę, tyle naboi po prostu na niego zmarnowałem, że szok. Weźmiemy sobie może ten młot. Jakby tak młotem wyważyć tamte drzwi, byłoby naprawdę całkiem pozytywnie. No. No niby robi to jakiekolwiek wgniecenie, ale powiem, że jest to mało ambitne. I tak poradzimy się nie dostać do środka. Nie, najlepsza będzie ta butla mimo wszystko. Ustawimy, ustawimy ją sobie tym razem w ten sposób. Będziemy ją widzieć już z daleka. Miejmy nadzieję, że rozsadzi to wszystko. Tak jak powinno.
Hej, celuj gdzie indziej!
Celuję gdzie indziej, spokojnie. O, i dał radę. Dobra. Aha, tutaj mamy drabinkę. No posuń się!
Co ty do diabła wyrabiasz?
No chcę się przejść, kurde! No Boże! Dziękuję. O, ale ona jest wkurzająca. Na szczęście się posunęła. Gdyby tak nie było, prawdopodobnie stalibyśmy przez pół godziny w tamtym miejscu. I może musiałbym się wrócić do wcześniejszego punktu kontrolnego. No to jest tragedia. Bohater niezależny nie powinien być tak wkurzający.
W końcu.
A, i jest pokój dziewięć cztery trzy.
Najwyższy kurwa czas.
Fajnie.
Wiesz co?
Faktycznie jest to pokój po byku.
Ładnie wyglądasz, jak się nie odzywasz.
Szopa jakaś altana.
Starczy tych żartów, po prostu je otwórz, co?
Tak, z chęcią zapiszę stan gry, tylko pozwolicie, że najpierw łyknę sobie wody.
Dobra, napoiłem się. Lecimy. No kontynuuj, oczywiście. Tak pasjonującą i ładną grę. Ach, z czystą przyjemnością.
Odosobnione miejsce. Czuć, że przebywał tu Teo.
Liczyłem na to, że będzie tu czekał na nas.
Spójrz na to. Jest napisane: Teo, mój uczeń i ja, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty.
Jakim cudem miał tu na was czekać? Jak się poszczelił?
Nie zmieniłeś się.
Prawie. Ale Teo nie żyje i nigdzie mnie to nie prowadzi.
Co do diabła?
Psst. Nie ruszaj się.
Aha. O co tutaj teraz chodzi? W ogóle coś jest na tej ścianie, jakiś symbol. Wow. O co tutaj chodzi? Wow, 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 wow. Gdzie jest światło? Czekajcie. E, latarka. Przede wszystkim latarka.
To szaleństwo! Co się do cholery pana dzieje?
Nie stój na tym X-ie. Idiotko. Bo pewnie coś ci się zawali na łeb. Chociaż może o to chodzi, żeby stać na tym X-ie. Tu jest jakiś symbol, tam jest następny. To będzie znowu zagadka jakaś. Wow.
Edward!
O co chodzi?
Słyszałeś to?
Ale co? Kurczę, ale wariuję, no.
Możesz iść to sprawdzić.
Wow, a się przestraszyłem, ale jazda. Straszne to miejsce. Dobra, w szafce chyba jest przejście. Super! Ale jazda. Znaczy, byłoby to. Spróbuj zamknąć oczy, ale po co? Wow! What the hell w ogóle? O co kaman? No tak, no on tu coś pokazuje. Jestem poszczelony gość. Ej, fajnie to zrobili, kurczę, no. Niezła jazda. Tylko przeraża mnie ten dźwięk. Tak, i on pokazuje faktycznie na tą szafę. To zaraz obadam. Tylko jak ją tutaj rozwalić, zniszczyć, bo po prostu nie da się tędy przejść. Musiałbym ją chyba rozbić czymś. Eee, jakiś łom albo coś w tym stylu. Da radę? Hmm. Muszę mieć po prostu czym ją rozwalić. No nie ma nic, no. Jak na złość. Chyba że tutaj zamknąć oczy przed tym. Nie. No cały czas wskazuje na tą ścianę, na ten pokój. Chyba że na, na notatki. Może bardziej na notatki. O co chodzi z notatkami?
Kurczę, no ciekawa sprawa. A jest. New Book od Sarah.
Tutaj jest napisane Sara.
Ja? Nie, nie, powiedz mi, że to zbieg okoliczności.
Nie wiem. A teraz pokazuję na coś innego, dobra. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.